Czy zauważyliście kiedyś, że wraz z wiekiem macie mniejszą ochotę na spotkania towarzyskie? Może nawet nie potraficie dokładnie wskazać przyczyny, ale rośnie w was poczucie, że towarzystwo innych ludzi nie jest już tak pociągające jak kiedyś. Może niektóre rozmowy wydają wam się wyczerpujące, a może po prostu nie czujecie już tej samej więzi z innymi, co dawniej. Jeśli brzmi to znajomo, nie jesteście sami. Unikanie ludzi wraz z wiekiem jest w rzeczywistości bardziej powszechne niż mogłoby się wydawać i istnieją ku temu ważne powody. W tym filmie przyjrzymy się pięciu zaskakującym powodom, dla których ludzie mają tendencję do wycofywania się społecznie w miarę starzenia się, czasami nawet nie zdając sobie z tego w pełni sprawy. Od zmiany priorytetów po wypalenie emocjonalne, każdy z tych czynników może subtelnie pchać ludzi w stronę samotności bez pełnego zrozumienia przyczyn. Ale jest też dobra wiadomość. To nie znaczy, że stajecie się aspołeczni i na pewno nie oznacza, że coś jest z wami nie tak. W wielu przypadkach jest to wręcz oznaka rozwoju emocjonalnego i samoświadomości. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ zrozumienie tych powodów może pomóc wam poczuć większy spokój wobec zmian, których doświadczacie, a nawet pozwolić wam podejmować lepsze decyzje dotyczące tego, jak chcecie wchodzić w interakcje z innymi w przyszłości. Zaczynajmy! Numer jeden. Zwiększone pragnienie ciszy i spokoju. Z biegiem lat coś się zmienia. Zgiełk i hałas, które kiedyś wydawały się ekscytujące lub konieczne, teraz wydają się bardziej rozpraszające niż energetyzujące. Rozmowy, które kiedyś były rozrywką, pogawędki na spotkaniach, plotki wśród przyjaciół czy bezsensowne paplanie o rzeczach, które tak naprawdę nie mają znaczenia, zaczynają wydawać się męczące. Nie chodzi o to, że przestaliście troszczyć się o ludzi, ale raczej o to, że zaczynacie cenić ciszę i spokój w sposób, w jaki nigdy wcześniej tego nie robiliście. Weźmy na przykład Jerzego, siedemdziesięciodwulatka, który większość życia spędził w otoczeniu ludzi, rodziny, współpracowników, sąsiadów i wieloletnich przyjaciół.
Kiedyś czerpał energię z bycia zaangażowanym we wszystko, zawsze chętny do wysłuchania lub rozmowy. Jednak z wiekiem zauważył, że jego cierpliwość do hałasu, przerywania i powierzchownych interakcji zaczęła się wyczerpywać. Zamiast tego zaczął preferować spokojne poranki, samotne spacery i ciche wieczory z książką, zamiast spotkań towarzyskich, które go wyczerpywały. Na początku zastanawiał się, czy coś jest z nim nie tak. Czy stawał się aspołeczny. Ale potem zrozumiał, że po prostu docenia coś, co zawsze istniało, ale nigdy nie było priorytetem – ciszę. Dlaczego tak się dzieje? Tolerancja mózgu na nadmierną stymulację naturalnie maleje z wiekiem. Oznacza to, że głośne otoczenie, chaotyczne rozmowy i niepotrzebne dramaty stają się bardziej obciążające psychicznie niż kiedyś. Badania pokazują, że starsi dorośli mają tendencję do szybszego odczuwania przytłoczenia hałasem społecznym niż młodsi ludzie i w rezultacie zaczynają preferować otoczenie, w którym czują się swobodnie, a nie przestymulowani. To przejście od pragnienia ekscytacji do poszukiwania wewnętrznego spokoju. Jeśli brzmi to znajomo, ważne jest, aby zrozumieć, że to nie wada, to oznaka rozwoju emocjonalnego i psychicznego. Z wiekiem przychodzi świadomość, że nie każda rozmowa jest warta zaangażowania, nie każde spotkanie towarzyskie jest dobrym wykorzystaniem czasu i nie każda relacja wymaga ciągłej uwagi. Ochrona własnego spokoju staje się cenniejsza niż wypełnianie harmonogramu zobowiązaniami, które już wam nie służą. Dla Jerzego zaakceptowanie tej zmiany było punktem zwrotnym. Przestał zmuszać się do rozmów, które odczuwał jako obowiązek, a zamiast tego spędzał więcej czasu z ludźmi i na czynnościach, które naprawdę przynosiły mu spokój. I zamiast czuć się winnym z powodu pragnienia ciszy, nauczył się ją doceniać. Prawda jest taka, że wraz z wiekiem wasza energia staje się cenniejszą walutą. Nie czujecie już potrzeby rozpraszania się, próbując sprostać wszystkim oczekiwaniom społecznym. I to nie jest samotność, to mądrość.
Numer dwa. Zmiana priorytetów i wartości. Z biegiem czasu zaczynacie zdawać sobie sprawę, że to, co było dla was ważne w przeszłości, nie zawsze ma już takie samo znaczenie. Rzeczy, które kiedyś przyciągały was do kręgów towarzyskich, networking zawodowy, potrzeba dopasowania się czy po prostu podążanie za oczekiwaniami grupy, zaczynają wydawać się mniej istotne. Zamiast tego wasze priorytety przesuwają się w stronę tego, co naprawdę nadaje sens waszemu życiu, a nie tego, co tylko wypełnia przestrzeń. Pomyślcie o Małgorzacie, która przez dziesięciolecia była spoiwem społecznym w swojej rodzinie i grupach przyjaciół. Nigdy nie przegapiła urodzin, zawsze pierwsza organizowała spotkania i dbała o utrzymanie kontaktu ze wszystkimi. Jednak gdy wkroczyła w swoje siedemdziesiąt lata, coś się zmieniło. Zaczęła pragnąć głębszych, bardziej znaczących rozmów, zamiast zwykłego nadrobienia zaległości dla samego faktu. Zaczęła priorytetyzować relacje, które wydawały się satysfakcjonujące, zamiast tych, które były po prostu oczekiwane. Dlaczego tak się dzieje? Przez lata doświadczenia życiowe kształtują to, co cenimy. Ciągła potrzeba bycia aktywnym społecznie, utrzymywania pozorów czy bycia wszędzie naraz zanika. Zamiast tego silniejszy nacisk kładziony jest na osobiste samopoczucie, emocjonalne spełnienie i relacje, które wydają się autentyczne. Badania sugerują nawet, że wraz z wiekiem ludzie naturalnie zaczynają odfiltrowywać kontakty, które wydają się powierzchowne lub jednostronne. Nie z urazy, ale dlatego, że ich energia emocjonalna staje się bardziej selektywna. To nie znaczy, że przestajecie troszczyć się o ludzi. Oznacza to po prostu, że stajecie się bardziej świadomi tego, komu i czemu poświęcacie swój czas. I to właściwie dobra rzecz. Nie próbujecie już nadążyć za szybkimi, powierzchownymi interakcjami z przeszłości. Zamiast tego skupiacie się na jakości, a nie ilości, tworząc przestrzeń dla relacji, które przynoszą spokój, radość i autentyczność. Dla Małgorzaty ta zmiana była nie tylko konieczna, ale i wyzwalająca.
Zamiast rozpraszać się, próbując sprostać wszystkim oczekiwaniom społecznym, nauczyła się pielęgnować relacje, które naprawdę karmiły jej duszę. I czyniąc to, odkryła coś nieoczekiwanego, większe poczucie spełnienia, mniej stresu społecznego i więcej czasu na rzeczy, które naprawdę lubiła. Numer trzy. Wypalenie emocjonalne spowodowane przeszłymi doświadczeniami. Wraz z wiekiem zaczynacie zdawać sobie sprawę, że nie wszystkie relacje były tak znaczące, jak kiedyś myśleliście. Przez lata prawdopodobnie doświadczyliście rozczarowań, zdrad lub relacji, które więcej brały niż dawały. I chociaż być może nie myślicie o tych doświadczeniach codziennie, kształtują one wasze podejście do ludzi z biegiem czasu. Weźmy na przykład Roberta, mężczyznę po sześćdziesiątce, który spędził swoje młodsze lata zawsze będąc dla innych. Był dumny z bycia osobą, do której można się zwrócić, przyjacielem, który słuchał, członkiem rodziny, który pomagał, kolegą, który wkraczał w razie potrzeby. I Ale z czasem zaczął czuć się wyczerpany. Zaczął dostrzegać, że wiele z tych relacji było jednostronnych. Dawał swój czas, energię i wsparcie emocjonalne, ale kiedy sam potrzebował tego samego, często zostawał sam. Ta świadomość nie przyszła z dnia na dzień. Narastała powoli po latach stawiania innych na pierwszym miejscu. I w końcu Robert zaczął robić coś, czego nigdy sobie nie wyobrażał – wycofywać się. Nie dlatego, że mu nie zależało, ale dlatego, że był wyczerpany. Nie był zły, nie był zgorzkniały, ale był zmęczony byciem zawsze tym, który niósł emocjonalny ciężar. I tu tkwi sedno. To przytrafia się wielu ludziom w miarę starzenia się. Kiedy spędzacie dziesięciolecia inwestując w relacje, zaczynacie widzieć, kto naprawdę was ceni, a kto trzyma was blisko tylko dla wygody. A kiedy to sobie uświadomicie, wasza energia emocjonalna staje się cenniejsza. Nie czujecie się już zobowiązani do podtrzymywania relacji, które nie przynoszą wam spokoju. Psychologowie nazywają to wypaleniem emocjonalnym, wyczerpaniem wynikającym ze zbyt dużego dawania bez otrzymywania wystarczająco dużo w zamian. Dlatego wielu starszych dorosłych staje się bardziej opiekuńczych wobec swojego czasu i energii.
Nie dlatego, że nie lubią ludzi, ale dlatego, że nauczyli się na własnej skórze, że nie każdy zasługuje na nieograniczony dostęp do nich. Dla Roberta ta zmiana była przełomowa. Kiedy przestał próbować zadowolić wszystkich, w końcu znalazł przestrzeń, by nadać priorytet sobie. I zamiast czuć się winnym z powodu wycofania się, zrozumiał coś ważnego. Ludzie, którym naprawdę na nim zależało, rozumieli, podczas gdy ci, którym nie zależało, powoli znikali. Numer cztery. Zmniejszona tolerancja dla osób powierzchownych lub negatywnych. Wraz z wiekiem coś się zmienia. Stajecie się znacznie mniej skłonni do tolerowania niepotrzebnej negatywności, dramatów czy powierzchownych rozmów. Rzeczy, które kiedyś wydawały się nieszkodliwymi nawykami społecznymi, plotki, narzekania czy ludzie ciągle szukający potwierdzenia, teraz wydają się stratą czasu. Weźmy na przykład Lindę, sześćdziesięcioośmioletnią kobietę, która większość życia spędziła będąc cierpliwą wobec wszystkich. Miała przyjaciół, którzy ciągle narzekali na te same problemy, ale nigdy nic nie zmieniali. Miała znajomych, którzy uwielbiali plotkować, zawsze mówiąc o tym, co ktoś inny zrobił źle. Przez lata słuchała, kiwała głową i angażowała się w rozmowy, które w głębi duszy jej nie interesowały. Ale z wiekiem coś stało się jasne. Po prostu nie miała już do tego cierpliwości. Zaczęła dostrzegać, że te rozmowy ją wyczerpywały. Pozostawiały ją sfrustrowaną, a nie spełnioną. I pewnego dnia złapała się na tym, że odchodzi w połowie rozmowy. Nie z powodu niegrzeczności, ale dlatego, że nie chciała już angażować się w coś, co nie wnosiło żadnej wartości do jej życia. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wraz z wiekiem rozwijacie silniejsze poczucie tego, co naprawdę ma znaczenie. Potrzeba bycia uprzejmym dla samego faktu znika. Nie czujecie już presji, by zabawiać negatywnych ludzi lub zmuszać się do rozmów, które nie są zgodne z waszymi wartościami. Badania sugerują nawet, że wraz z wiekiem ludzie naturalnie тяготеют к отношениям, которые приносят им мир, отдаляясь от тех, которые ich истощают. Chodzi nie o bycie niegrzecznym.
Chodzi o ochronę własnej energii. A jeśli brzmi to znajomo, prawdopodobnie zauważyliście coś interesującego. W momencie, gdy przestajecie tolerować negatywność, wiele z tych relacji samoistnie zanika. Ludzie, którzy polegali na was, by słuchać ich narzekań, znajdują kogoś innego, komu mogą się wyżalić. Ci, którzy żyli plotkami, przestają was włączać, ponieważ czują, że nie jesteście zainteresowani. I tu właśnie tkwi prawdziwa wolność. Gdy przestajecie czuć się zobowiązani do uczestniczenia w tych wyczerpujących rozmowach, zaczynacie wypełniać swój czas rzeczami, które naprawdę przynoszą wam radość. Zauważacie, że spędzacie więcej czasu na łonie natury, czytając książki lub po prostu ciesząc się ciszą. I zamiast czuć się odizolowani, czujecie większy spokój niż kiedykolwiek wcześniej. Dla Lindy był to punkt zwrotny. Przestała próbować wymuszać kontakty, które jej nie służyły, i zaczęła skupiać się na tych, które służyły. I czyniąc to, zrozumiała coś potężnego, niczego nie traciła. Zyskiwała jasność, spokój i silniejsze poczucie własnej wartości. Numer pięć. Silniejsze poczucie śmiertelności i czasu. W pewnym momencie zaczynacie to odczuwać. Świadomość, że czas nie jest nieskończony. Nie chodzi o strach ani o żal. To po prostu zrozumienie, że każda chwila jest cenna i nie wszystko jest już warte waszego czasu. Weźmy na przykład Ryszarda, siedemdziesięcioczteroletniego mężczyznę, który większość życia spędził odkładając rzeczy na kiedyś. kiedyś. Miał niesatysfakcjonujące przyjaźnie, zobowiązania, które utrzymywał z przyzwyczajenia i rozmowy, które bardziej przypominały rutynę niż prawdziwe więzi. Przez dziesięciolecia wmawiał sobie, że ma mnóstwo czasu, by skupić się na tym, co naprawdę ważne. Ale pewnego dnia coś się zmieniło. Obudził się i zrozumiał, że kiedyś nie jest już gwarantowane. Ta świadomość zmienia wszystko. Przestajecie czuć się winni, odmawiając zaproszeń, które was nie interesują. Przestajecie szukać aprobaty u ludzi, którzy was szczerze nie wspierają. Zaczynacie staranniej filtrować swój czas. Nie dlatego, że wam nie zależy, ale dlatego, że w końcu rozumiecie, że wasz czas jest najcenniejszą rzeczą, jaką macie.
I tu jest ciekawa część. To nie jest nic złego. Badania sugerują, że wraz z wiekiem ludzie stają się bardziej selektywni w swoich relacjach i doświadczeniach. Nazywa się to teorią selektywności socjoemocjonalnej, co w zasadzie oznacza, że kiedy wiecie, że czas jest ograniczony, skupiacie się na tym, co naprawdę przynosi sens. Dlatego tak wielu starszych dorosłych przestaje priorytetyzować duże kręgi towarzyskie, a zamiast tego pielęgnuje kilka głębokich, znaczących relacji. Ta świadomość mocno dotknęła Ryszarda. Zaczął robić coś, czego nigdy wcześniej nie robił – wybierać siebie. Nie znosił już długich, bezsensownych rozmów telefonicznych z obowiązku. Nie zmuszał się już do angażowania w rozmowy, które go nie interesowały. Zamiast tego zaczął budzić się każdego ranka z jednym celem – spędzać czas na rzeczach, które naprawdę go uszczęśliwiały. Końcowe przemyślenia. Kończąc ten film, zastanówcie się przez chwilę, który z tych powodów najbardziej do was przemówił. Czy zauważyliście, że wycofujecie się z pewnych relacji lub aktywności w miarę starzenia się? Jeśli tak, nie jesteście sami. To naturalna część życia i nie ma powodu, by czuć się z tego powodu winnym. To rozwój. To uświadomienie sobie, że wasz czas, energia i spokój ducha są cenne. Dla wielu ludzi starzenie się przynosi nową jasność. Zaczynacie widzieć rzeczy takimi, jakimi są. Nie czujecie już potrzeby tłumaczenia swoich wyborów innym. Nie wymuszacie rozmów, które nie płyną naturalnie. A co najważniejsze, zaczynacie rozumieć, że odejście od pewnych relacji nie polega na izolacji, ale na tworzeniu przestrzeni dla tego, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli jest jedna rzecz, którą warto z tego wynieść, to właśnie to. Wasze życie należy do was. W porządku jest stawiać spokój ponad obowiązek. W porządku jest mówić nie. I w porządku jest odpuszczać wszystko, co nie przyczynia się do waszego szczęścia. Bo na koniec dnia zasługujecie na to, by spędzać czas w sposób, który przynosi wam spełnienie.
Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć od Was. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyliście i jak planujecie wykorzystać ją w swoim życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał wam się ten film i uznaliście go za pomocny, polubcie, subskrybujcie i udostępnijcie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.